Hejka widzowie, dzisiaj nagrywałam tylko z piosenką, ale ona nie będzie się pokazywać. Bo już jest późno, wiem, ale ja kiedyś już o tej godzinie nagrałam. No, będziemy grać w Brookhaven. No, ja to tak troszeczkę ciszej zrobię, bo piosena gra, to wiecie, to ten. <clears throat> Wchodzimy do tego nuba. Jest moim chłopakiem, ale to się tylko. Dobra, ale coś się zaśpiewa. Dobra, Ercio, dobra. Wiecie co, kiedy ja to grałam z nimi, to jakiś typ, o ten Bartek mnie chciał zbanować, bo coś on na ten pierwszy serwer weszedł. On mnie może zbanować. On mi napisał, nie jestem. Aha, ale dziwne. Czekajcie mi to, bo wiem. Aha. Dobra, zawsze się nazywam Hania, bo nie wiem, po prostu, bo mnie w klasie jest Hania i ja chcę bardzo się nazywać Hania. Aha. Czekaj. W rel mam. Poczekajcie. No dobra. Bo ja tak napisałam, bo ja mam naprawdę. 18 lat, szukam chłopaka i siostrę, ale w rel mam chłopaka. <laughs> Z Ukrainy, bo jestem z Ukrainy. Co tam pisał? Aha, nic. Co to jest za gruby? Co to są za gruby? Niech to... Ptyś ty. To ja gnoi. A to ptyś... Nie, to mój chłopak, ale dobra. Ale byw. Ohoho, co tam jest jakiś imprez? Ale dobra, chcę niech dom znaleźć. <clears throat> To wy nie będziecie mnie słyszeć, ja takie same napisam. Czekajcie, co on tam napisał ten... Obserwator to dom. Aha, ale XD, co one robią? Ja nie mogę jedną ręką, no bo ja jedną ręką jeszcze ten. Coś mam. Tu. Czekaj. Mnie zawsze. Dobra, nieważne, inną piosenkę. Dobra, ta może być. Mnie to nie obchodzi jaka. Czekaj. Bartek, widziałyście? Zobacz, ja wam może na jakimś filmiku. Poczekajcie, chciałam coś najpierw zrobić.
Hejka! To ja, bo to małam w ręce, oto. I ten, to ja nie mogę, ja po prostu jedną ręką grałam. Ale tak, to mój pokój. Ja tylko na łóżku zawsze nagrywam, albo w ogóle z koleżanką, wiecie, z kim, z Rolcix. Ona teraz po inną się nazywa po prostu. No i jakiś, może jutro nagram to pokazać, jakie są nowe rzeczy, bo są nowe rzeczy naprawdę. Ale mogłam tam trochę, zobaczcie, są takie samochody i ten. Zawsze są jeden, prawda? I zobaczcie, ja mam jeden tu, chcę drugiego. Czekaj, zaraz. Trzeba poczekać. No i zobacz. Mam dwa samochody. Logika. Dobra, mi nikt nie chce, bo to niech dwójka wykasują, widzicie? Dobra, zaraz. Tylko chcę. Poczekajcie, ja nie wiem, co wezmę. Dobra. O. Dobra. Mi trzeba tak robić, bo tu już u mnie ten. Tak, może coś innego lepiej pogramy. Brookhaven to tylko. Aha. Chyba źle widzicie. Teraz nie ma dobrych, dobra. Gramy coś innego. No to pokaz mody. No bo ja lubię tak pokaz mody trochę. No nie trochę. Ja nie wiem po prostu, co pograć. Może na kogoś wejdę. Pamiętacie tą dziurę? Ale nie chcę wchodzić, bo to cztery osoby grają w. <laughs> Nie wiem, co ja chcę pograć. Jakiś parkour, obby. Nie wiem, co chcę. Tu jest coś nowego. O tu. O. Tu takie jest, takie na telefonie jest samolot. <clears throat> Ehem. Tak, co może wezmę? O, dawajcie to. Działa. Lata, bye bye. Poczekaj, to mnie tak się dzieje. No i? Dobra. Patrzcie, o co tu chodzi. No chyba ktoś może tą grę gra, bo mi koleżanka pokazała. Poczekajcie, u mnie wszystko musi sel. Hania, ktoś. Poczekajcie, chcę coś napisać w czat. Papier. Papier. Hania.
Dodaj mnie. Ale no bo tu jakaś Hania gra, to ja napisałam Hania, dodaj mnie. Nie pytaj, kiedy będę na swoje miejsce. Nie wie to na nikt. Mam podejście, a kto lubi Stitche i pusiny i kapibarę? W komentarzach piszcie tak czy nie. Dobra. Czekajcie. O, od razu znalazłam swoją rękę. Coś ręka się nie bierze. Czekajcie, chcę... Nie. Matko jedyna. Mi. A już napisałam, bo u mnie się lodowało. Dobra. A już mam rękę. No bo u mnie się lodowało, to ten tak. Dobra. Dobra, to mi nie trzeba. To mi też, ale dobra. Ja... Dobra, poczekajcie, ja nie chcę tu mieć siebie. Hania, Hania, Hania się ma. Eniu. Gdzie to jest? Ja to jeden raz szukałam, tylko coś za długo. Dobra, byle kogo biorę, ale później kiedy to ja tą osobą widzę, to ja to odwam, bo ja nie chcę tylko na ręce być. No, zaraz zobaczymy, kogo to jest ręka. Może moja? Nie. Która? O! Nikosia. Poczekajcie, chcę. Poczekajcie. Na G R R R Boże, gdzie R? R W A nagrywam. Ja nagrywam. Dzięki za nogę to mi powiedziałaś. Nagrywa. Chcę. Czekajcie. Na R nagrywam. Po prostu to napisała, to ona wiedziała, o co chodzi. To nagrywam.
Rolcik to zobaczy. A ona się nazywała coś Nikosia, ale zawsze, zawsze sobie pisała. Czekajcie. Halo. Matko. Halo, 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 halo. Lecimy, lecimy, poczekaj. Halo. Na G R M nagrywam, nagrywam, Jezus Maria. Nikosia, nie widzisz, ja to być pisem, nagrywam, nagrywam. Chcę na to nie zwraca uwagę, po prostu za nią biegam. Ale może mi znaleźć to. Ech. Ja idę na tamto, było jeszcze są na jakichś drzewach. Poczekajcie, sorki, to moją rękę widać. Na wam. Jeszcze raz będę mi pisać, bo ona mi nic nie słyszy, to ja do niej piszę. Bo sobie pomyślałam, to ona zaraz się przewali. Ja nie napisała, nagrywam. Coś ja dostałam, ale nie wiem co. <clears throat> Wiem, gdzie to może być. No wiem, no naprawdę wiem. To nie moje. XD. Ju, ktoś napisał. My tylko tu w dwójkę jesteśmy i jeszcze jakaś Hania. Gongol. <laughs> No bo u mnie w klasie jest Hania Gongol. Po prostu. O ta Hania, o tu mnie chodziło. O, my mamy z tym, z Rolcik takie same. <clears throat> Chodźcie pod wodę, ja wam coś pokażę. Zapraszam, to mnie tak źle widać. Bo, Boże, gdzie ja poleciałam? I sobie na samej, samej dół. Zobaczcie. Tu jest taka kryjówa, to wy nie wiedziałyście. No. <clears throat> Przepraszam, wiecie, to ja tu mówiła na innych tych. O matko, kto to za typ? Co on ma? Ten to z Anglii. Dobra, wypływamy stąd, bo tu nic nie ma mojego. Ale już mam trzy rzeczy i ten rolcik też. O ta Nikosia. Matko jedyna. Czekajcie. Nie słyszę ci tak muzykę, to dobra, bez muzyki. Ja nie mogę teraz stąd wyjść XD.
O, a to mój sposób. Waka, waka, i. Wygląda. Mogę wam zaśpiewać piosenkę, to chcecie, ale jakąś tylko. Ale to tylko trochę, bo ja tak bardzo nie wiem piosenek do końca. Czekajcie mi, co, bo ta już Nikosia wysła. A ja to nie. Matko jedyna. <laughs> Mogę zaśpiewać jedną? Chcecie? No ok, zaśpiewam wam. Poczekajcie. Los mi sprzyja, głosu jak adrenalina. Nie wiem jak ty, ja mogę im sam, wolę odwrócić wzrok. Nie wiem jak ty, ja staram się wyjść, mieszkam rok. Serce z kamienia mam jak grę. To bez znaczenia, czy ktoś ratuje mnie. Hej, los mi sprzyja, głosu jak adrenalina. Z takich chwila wymyśl jak się nazywam. Nie pytaj, kiedy będę na swoje miejsce. Nie wie to nikt. Mam podejście w desencie. Nie złamie nikt. Zobaczcie, ta łazienka jest taka sama jak w prawdziwym życiu, prawda? I to jest takie fajne. Czemu nie ma w Brookhaven takiego domka? To nie fair. Prawda? On jest taki fajny. O ten duży. Ja zawsze tam nie lubię chodzić, no bo tam trzeba było drzwi otwierać. Nie złamie nie. O, Ukrainiec, bo jestem z Ukrainy. Czekajcie, mi ktoś chce napisać. Привіт. Привіт to znaczy po polsku hej. Pokażę gdzieś p, coś p. Mogę napisać p, R, W, I, T. O tak. Привіт. <laughs> Привіт, привіт, привіт. Dobra, to za to привіт. Tam jest jakaś noga, ale to chyba nie moi. Nie, bo to są inne kolory. I zabrali się niego. <clears throat> No. I gdzie jest moja arena? Nie pytajcie się, co moja powiedziała arena. Aha, ten Ukrainiec mi nic nie odpisał. Rozumiem, rozumiem chłopa. <clears throat> Czemu Nikosia tak szybko znajduje swoje rzeczy? Ja to nie mogę. Tak szybko. Gdzie ona w ogóle gra? Ukrainiec za mną teraz chodzi, matko jedyna, to ja napisała tylko привіт. Już od razu chodzi.
<clears throat> A ja mam jaką rękę? Aha. Dobra, tylko bo mnie tu już tuk, tuk, tuk. Ja piernicę. Czekaj, ja chcę coś zobaczyć, to ta Nikosia gra. Ja i tak nie chcę grać. O, nie wiem, co ja chcę grać. Nie wiem, coś takiego fajnego. Po prostu pokaz mody, ale nie chcę. Po prostu obiekt. Ja to wiem, bo ja już to grałam. <clears throat> Nie wiem, czy ja chcę pograć w ogóle. Czekajcie, będę tą ręką to fajnie wszystko. O. Już nic nie gra. Może też coś innego pogramy? Lepiej. <clears throat> Dobra. No. Ja już teraz się nazywam Stitch Love 11372. Ale możecie mi wpisywać Katerina 69 po prostu, no bo czekajcie, sama nie wiem, o co tu chodzi. A mogę sobie tu przypisać. Czekajcie. Co to? XD Love I I P U U S N. Zapis. Po prostu nie wiem, co to jest, ale po prostu zapisałam. Bo ja to pierwszy raz widzę. Aha. No musimy szybko pograć tą Tokę Bokę. Bo u mnie zaraz tablet się... A, ja tu sobie dobra. Bo u mnie jest 15%. Jutro może drugą część nagram. Czekajcie, chcę tylko jakieś zdjęcie zobaczyć potem. Dzisiaj. A, to moje nowe buty. Te fioletowe. Te do szkoły. Może, nie wiem co może. Okej. I może coś innego pogram, a nie Tokę Bokę. No, ja tak bardzo te mazu nie lubię. Ja zawsze w Tokę Bokę gram. Ben nie, możemy coś się zapytać. <clears throat> A dawajcie ja będę się pytać. A to nie jest prawda, to